W dniu wczorajszym rozpoczęliśmy pierwszą z sześciu imprez z cyklu Bridgestone Roadshow. Bridgestone Roadshow odbywa się w centrum handlowym w Markach, w Krakowie, Zabrzu, Wrocławiu, Poznaniu i kończymy w Trójmieście. W każdym z sześciu miast na parkingach dużych centrów handlowych zbudowane zostanie miasteczko Bridgestone. Pomysł powstał, ponieważ chcieliśmy uświadomić naszych kierowców, jak ważne jest systematyczne sprawdzanie ogumienia w naszych pojazdach. Stąd pomysł na tą imprezę. Mamy nadzieję, że świadomość wśród naszych polskich kierowców wzrośnie dzięki właśnie promowaniu tego typu imprez.
Od wielu lat Bridgestone angażuje się w projekty, które mają na celu poprawę bezpieczeństwa na drogach, a zwłaszcza zredukowanie liczby wypadków. Imprezy te odbywają się w całej Europie pod nazwą Tire Safety. Postanowiliśmy rozszerzyć nieco formułę tej imprezy, która sprowadza się właściwie do mierzenia ciśnienia, do mierzenia głębokości bieżnika, sprawdzania stanu ogumienia. Postanowiliśmy rozszerzyć to o pokazy ratownictwa drogowego, o miasteczko drogowe dla najmłodszych, miasteczko rowerowe dla, dla najmłodszych, aby mm, spróbować wyedukować najmłodszych, jak poruszać się na drodze, jak się zachowywać, jak bezpiecznie jeździć. Już wczorajszy dzień pokazał nam, że bardzo wielu kierowców nie zdaje sobie sprawy z tego, że ten jedyny kontakt, jaki ich samochód posiada z podłożem, to są opony i niewystarczająco dbają o nie. Zanotowaliśmy bardzo wiele przypadków zbyt niskiego ciśnienia w oponach. Jak wiadomo, wpływa to z jednej strony na to, że opona szybciej się zużywa, a z drugiej strony również na to, że można wpaść na przykład w niekontrolowany poślizg.
Ponadto bardzo wiele opon jest też właściwie na granicy ich przydatności do użytku, to znaczy głębokość bieżnika jest już bardzo niska, prawie że osiągająca poziom jeden i sześć dziesiątych milimetra, który jest tym poziomem dopuszczalnym, przy którym można używać, można używać opon.
Czy często badał sobie pan wcześniej ciśnienie w oponach?
W ogóle nie badam ciśnienia w oponach. Wierzę w to, że nowoczesne opony nie wymagają kontroli.
Co pokazały te badania?
No, pokazały się, że jest to mm, złe przekonanie, ponieważ ciśnienie było niewłaściwe.
Uważa pan, że dobra opona to bezpieczeństwo na drodze?
No oczywiście, że tak. Dlatego <laughs> korzystam z opon marki Bridgestone.
W miasteczku Bridgestone oczywiście oprócz części poświęconej sprawdzaniu stanu ogumienia możemy znaleźć część dla najmłodszych, czyli jest to miasteczko drogowe i miasteczko rowerowe. Ponadto mamy część przygotowaną dla dorosłych, to znaczy znajduje tam się symulator jazdy w różnych warunkach i w zmieniających się warunkach pogodowych, gdzie można mm, sprawdzić, co dzieje się z samochodem, gdy nagle zaczyna padać deszcz, gdy jedziemy zbyt szybko, co, co może się zdarzyć. Mamy tutaj też ekipę ratowników medycznych, którzy pokazują i opowiadają o tym, jak należy zachować się, gdy widzimy wypadek, co należy zrobić, w jaki sposób udzielić pierwszej pomocy. Wszystkie działania grupy Bridgestone, wszystkie produkty grupy Bridgestone mają służyć przede wszystkim temu, aby na drogach było bezpiecznie. Także bezpieczeństwo, bezpieczeństwo, jeszcze raz bezpieczeństwo.